Z nami krzycz, czuwaj, na warcie życia trwaj, dobrym bądź, dobro daj, na lepsze zmieniaj świat.
Czuwaj! Poniedziałkowy wieczór upłynął nam pod znakiem konkursu piosenki harcerskiej. Na scenie zaprezentowało się ponad dwadzieścia podmiotów, które sprawiło, że cały rynek bawił się w rytm hitów typowo harcerskich, takich, które wszyscy pamiętamy z harcerskich ognisk.
Chociaż kartek ci brakuje, choć się cały rozlatujesz, przecież zawsze dobry humor masz.
Wyszło nam dobrze i takiej publiczności jak tutaj na wiatraczku nie ma nigdzie indziej.
Z dumą, odwagą Polsko dzisiaj stań. Najlepsze twe córy, synowie idą do nieba bram.
Śpiewajmy razem, ilu jest tu nas, choć lata młode szybko płyną, wiemy, że nie starzejemy się.
Czuwaj! Przed chwilą wykonaliśmy piosenkę Sposób na nudę, biorąc udział w konkursie piosenki harcerskiej.
Nie martw się forsy brakiem, nie narzekaj, że zmęczony. Obładuj się plecakiem, ruszaj w świat znajomy.